Przyjechaliśmy do Świdnicy pojeździć z ziomami, jakiś mini jam zrobić, mam fanty, zatriczki w plecaku, ale oczywiście tutaj pierwszorzędnie będziemy oceniać i jeździć na skateparku, jakieś fajne triczki porobimy. Mam fresh buty, także uwalę je dzisiaj i let's go! Oj, Michel ma zajęcia.
Zajęcia. Nie są to pierwsze, znaczy nie są to ostatnie zajęcia, więc jeśli jesteście chętni, jesteście z okolic Świdnicy, to zapraszam na następne tego rodzaju eventy.
Tak jest.
Ziomeczki. Zobaczymy się w wakacje.
Instagram tu do kontaktu.
Zapraszam.
Lecimy.
No.
Siema. Jesteśmy w Świdnicy.
Jo. Siema.
Kiera Yeppa, yo.
Yeppa. Wiadomo.
Yo.
Jo.
Let's go. Tutaj skatepark. Super przyjemny parczek, no taki wygląda. Jest muzyka, jest pump track. Zajawa. Siema widzowie. Yo, yo, yo. Rozgrzewka, Michel. Park super, zaraz go ocenimy, pojeździmy, klipy z Fiszaja. Trochę wieje, przepraszam za wiatr. No i lecimy, co my tu mamy, co my tu mamy? Mamy boksik, rurę, muzykę. Podpycham się chwilę, zaraz coś nagramy. Rozgrzewka zrobiona. Super kreatywny park. Naprawdę dużo możliwości. Mimo że jakiś ogromny nie jest, to jest dużo urozmaiceń. Można śmieszne rzeczy robić. Zresztą teraz będą klipy wpadać. Obczajajcie. Później nagramy sobie z ziomalami. Damy wlepy, jakieś rzeczy, mini jam, może coś tego typu. Lecim. Juuu. Let's go. Juuu. Lecisz klipa? Ziomal tutaj mi zrobił finger scoota.
Kręci się jakoś.
Nic nie widać.
Patrz, bar spiny. Finger whip. Inward. <laughs> Bri. Czekaj. Bri. Buttercup. <laughs> Zajawa ciena. Staję sobie na biurku.
Dos.
With snakes, fakes, and crabs, wanting revenue. Never knew jack, levels collapse. My physical on the balance and blurry vision got your mind in shambles, life's
Yo.
Nie mieści się tu. Ale ci dupę.
No, let's go! Rurę.
Rurę?
Piona za whip batera, siadło.
Rurę?
Let's go. Boga tego skuta. Yo! Let's go. Wow!
Ja uważaj!
Yo, jak ty to odgiąłeś? Się wygiął jak Jazzy Carter. No co ty?
Ale się śmiesznie idzie.
O gościu!
Jeszcze raz.
Z barem?
No!
Yo!
Ale szczur okrutny.
To jest stilo. Jedno takie na 1000.
Dobra, robię tam coś chyba.
Tego gapa dawaj. Dawaj tego gapa.
No, skoczę coś.
Tego gapa? Czekaj. A tego gapa?
No!
Ja myślałem, że z bęku chcesz tam, a nie na flat. Ale to jest przemocne. Tylko trzeba tutaj kamyczki. Wariat dobry, nie?
Gdzie jest to lądowanie?
O, to jest długie.
Nie jest tak daleko chyba.
No w sumie nie. Tylko najgorszy jest ten krawężnik, że trzeba podskoczyć pod niego. Jak on to skoczy, to ja nie wiem. Mocne, tyle powiem. Wow! Co za wariat!
Coś mogę wrzucić jeszcze.
Chory na łeb. Jeszcze?
Czy nie? <laughs>
Jak chcesz, mi tam styknie.
No dobra, to się styknie, żebym się nie zabił.
Ej, tak ogarnąłem, że to jest fajny odstresowywacz. Mogę sobie tak robić, żeby zająć ręce czymś. Tak jak były fidget spinnery. Dla hulajnogę. Ale bańków mydlanych. Yo!
Mam wlepy i opaski dla osób, które przyjechały. Siema.
Elo.
Są ziomy. Elo, elo. Yo.
Luźną konkurencję, będziemy sobie razem jeździć na przeszkodach i w międzyczasie rozdawać wam jakieś mniejsze fanty. Dobra? Także na razie rozgrzewkowo pojeździmy sobie razem, będziemy mieli trochę zabawy i później zajmiemy się już szkoleniem takim konkretniejszym, ok? Gdzie byś chciał pojeździć na początku?
Na tym.
Piramidkę?
Tak. Jak fajne triczki siądą, to można grip tape'a oddać.
Mogę tu w ruch? Mogę tu w ruch.
Yo!
Tak jest.
Yo!
Wszędzie, zresztą. Chcesz czarną, czy chcesz w innym kolorze?
Dzięki. Czarne, czarne git.
O, ale...
To mamy wodę dla was.
Teraz ziomy mówią, że 3, no to 3.
Jazda.
Nie wiem, czy jeszcze macie te kupony? Słuchajcie, jeżeli ktoś planuje zakup czegoś w Decathlonie, to dzisiaj Decathlon zrobił dla nas ekstra akcję. Każdy, kto do nich podejdzie, dostanie
Pierwszy zrobi 3 bangery, dostaje grip tape. Let's go. Yo, ale wkleił. Wow!
To był mega dobry.
Wow! Dobra, że jeszcze grip tape.
To pierwszy, kto pierwszy.
Yo, ale wrzucają wszyscy srogie bangery. Let's go!
Yeah!
Let's go!
Trzy próby, trzy sztuczki w ogóle.
3 próby, 3 triki, tak jest, o to chodzi.
Yo. Proszę bardzo.
Płynność i powtarzalność.
Dobra, lecimy dalej.
Lecimy dalej!
Mamy parę. Dokładamy.
Dobry lot! Da? Tutaj od razu takie pomaganie w triczkach, szybkie szkółki, co zrobić, żeby wkleić.
No, wiadomo. Zaraz będzie konkretniejsze szkolenie.
Je, siedzi. Jo, skleił! 4. To twój drugi triczek?
No.
Dobra, to jeszcze jeden i masz grip tape. Siedzi. O, MacWhip! MacFinger! To był twój drugi czy trzeci trik?
Drugi.
Okej, to jeszcze jeden i masz...
Jeszcze jeden. Czekaj, dam się zestaw za ten.
w grupie 16:45, 18.
Siedzi elegancko.
Dobra.
A, nice. Siedzi, drugi grip tape. Za próby i chęci.
Dzięki.
Zajawa.
Dzięki.
Let's go.
Którego zioma?
Tutaj. Dla najmniejszego.
Proszę.
Pierwsza grupa! Rozgrzani już jesteście?
<laughs>
Uważaj teraz!
Ja się boję, ty!
Dasz radę?
Odejdź.
Ja się suńcie się!
3, 2, 1. Lecimy.
Yo!
I Flara!
Dzięki bardzo.
Proszę bardzo, żubier.
Dzięki.
Dobra, jesteśmy na streetowych spotach w Świdnicy i ziomale zabrali mnie tutaj na taki gap. No i chcą, żebym zrobił flipa z tego. <laughs> Także robię flipa.
Taki...
Krawężnik, no.
Krawężnik średni.
No dobra, jest takie, nie wiem, do pasa, niżej niż pas. Damy radę.
Oglądałeś poradnik Bartka, jak nagrywać?
No właśnie.
Musisz Dominik, weź mnie nagraj, ja zrobię dobry.
Z dołu? Nie, nie musisz, ale chcę. Dobra, uwaga. Yo. Yo. I Bri. Dobra, yo, jeszcze mieliśmy chwilę szkółki. Pojeździliśmy sobie, pograliśmy w skuta. Pozdro dla wszystkich ziomali.
Pozdrawiamy!
Yo, yo, yo.
Jo, pozdrawiam Skuty! Only Yeppa!
Świdnica. <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku. Zostaw łapkę, suba, komentarz.
Yo!
Elo.